Jan Kulczyk był absolutnym mistrzem polskiej transformacji, jeśli chodzi o kontrakty, umiejętność robienia interesów z państwem. Kiedy przyszedł rok dziewięćdziesiąty, Jan Kulczyk był już gotowy do działania. Zaczął właściwie od razu. Importował samochody marki Volkswagen dla służb mundurowych, a wkrótce potem przejął prywatyzowane Lech Browary Wielkopolski. Takie marki jak Lech oczywiście, a obecnie również Tyskie czy Żubr. Do tej firmy pozyskał zagranicznego inwestora, bo to Jan Kulczyk potrafił najlepiej. Kupował prywatyzowane firmy, restrukturyzował, podnosił ich wartość, a kiedy trzeba było, sprzedawał. Kolejnym przykładem mógł być P K N Orlen, którego akcje Jan Kulczyk również posiadał, a w ostatnim czasie gigant chemiczny Ciech. Kulczyk potrzebował bardzo niewiele czasu, aby podnieść znacząco wartość pakietu kupionego od państwa. Pytanie, co dalej? Kto przejmie majątek po Janie Kulczyku? Przedsiębiorca miał dwójkę dzieci, Sebastiana, który bardzo angażuje się w biznes, był przygotowywany przez ojca do sukcesji, oraz Dominikę, która zajmowała się między innymi projektami społecznej odpowiedzialności biznesu. Jest jeszcze była żona, Grażyna, z którą przedsiębiorca się rozwiódł. Należy do niej między innymi galeria Stary Browar w Poznaniu. Jan Kulczyk budził różne emocje, ale z pewnością był symbolem polskiej transformacji. Bez niego polski biznes będzie wyglądał inaczej.